Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, zaczniemy sobie od Apokalipsy, rozdział 12, wiersz 15. Walka węża. I w wierszu 15 czytamy: a wąż za niewiastą wypuścił z gardzieli wodę jak rzekę, żeby ją rzeka uniosła. I tym jest protestantyzm. Protestantyzm jest tą wodą z gardzieli demona. No wodą, bo leją <laughs> wodę, prawda? I tylko tyle potrafią zrobić. No, żeby chociaż lali wodę z kranu, no to jeszcze pół biedy. A tu jest po prostu lanie wody, albo inaczej, oni są wylewem wody z diabelskiej gardzieli. I to mówię w odniesieniu do naszej kochanej, błogosławionej dziewicy Maryi. Już od 2 czy 3 dni pytam o dwa wersety, żeby zaprzeczyć otwarcie, że Maryja jest Matką Boga. Popatrzcie sobie na wpisy, jest ich setki pod ostatnim wczorajszym nagraniem, a ile w tych wpisach jest wersetów, które pokazują, że Maryja nie jest Matką Boga? Żadnego. Ile tam jest nienawiści, takiej zapiekłości na Matkę Bożą? Poczytajcie sobie wpisy, jest ich setki protestanckie wpisy wyłapiecie w lot. Ale chcę się skupić tutaj na jednym, prawda, który pokazuje właśnie tą wyziew z tej gardzieli diabelskiej i głupotę diabelską. Wpis zamieścił Quiz 2993. Witam uprzejmie. Bardzo konkretna dyskusja z komentatorami z KRK. Obskoczyli ciebie dookoła i na przemian próbowali cię zaskoczyć. I on tu pisze do jakiegoś widz FG5ED. No i zobaczymy, co tutaj mądrego pisze. Perfidność KRK polega na tym, że tworzą nauki, których w Bożym Słowie brak. Po prostu nie ma. No to pokażcie mi, że jest w Słowie Bożym nauka o tym, że Matka Boża nie jest matką, że Maryja nie jest Matką Boga. Od 3 dni o to proszę, nie pokazujecie ani jednego wersetu. Ja wam pokazuję z Ewangelii Świętego Łukasza, błogosławiona, a skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Kim jest ten Pan, którego Maryja jest matką? Proszę ładnie to zdefiniować. Poza tym anioł mówi, że do Maryi przy zwiastowaniu święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym, tak? A Syn Boży jest Bogiem, czy nie jest Bogiem? Ja wiem, tu hercie i inni będą mówić, że nie, no ale protestanci generalnie wierzą, że Jezus jest Bogiem, tak? No to Syn Boży jest Bogiem, czy nie jest Bogiem?
Że Maryja porodzi Emanuela, Boga z nami, to Maryja jest matką Boga z nami, czy nie? No to ja wam pokazuję wersety, które pokazują na macierzyństwo Maryi, że Maryja jest matką Boga. Ja jest matką Jezusa. A Jezus jest Bogiem, czy nie jest Bogiem? No i zagnijcie prawdę o boskim macierzyństwie biblijnie. Nie, no to takie głupoty, że pisać trzeba, że perfidność Kościoła. To wy jesteście perfidni, ty jesteś, panie Quiz, o pani Quiz, perfidny, perfidna. Dlaczego? Bo zarzucasz nam, że nie potrafimy się podeprzeć Słowem Bożym. No to proszę pokazać w Piśmie Świętym wersety, które mówią, że Maryja nie jest matką Boga. I proszę ładnie wytłumaczyć, kim jest Pan, którego Maryja jest matką. Bo skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Wy jesteście perfidni, wy jesteście tym wyziewem z gardzieli diabelskiej. Duch Święty ukazał tyle o Maryi, matce Jezusa, no czyli matce Boga, bo Jezus jest Bogiem, tak? Słowo stało się ciałem, a Słowo było Bogiem, tak? Duch Święty ukazał o Maryi, matce Jezusa, tylko tyle, ile jest zapisane w Bożym Słowie, nic więcej. No i w Bożym Słowie jest wyraźnie pokazane, że Maryja jest matką Boga, bo matka Pana równoznaczna jest z matką Boga. Tak? Bycie matką Pana jest równoznaczne z byciem matką Boga. No chyba że mi wykażecie, że Pan to jest Pan Józek spod kiosku. Natomiast KRK wkłada w biblijne natchnione wersety swoją interpretację i wmawia ludziom, że to jest interpretacja zgodna z Bożym Słowem oraz twierdzi, że to jest interpretacja Ducha Świętego. No to proszę ładnie, zgodnie ze Słowem Bożym zinterpretować słowa Ducha Świętego wypowiedziane przez Elżbietę, a skądże mi to, że matka Pana mojego przychodzi do mnie, i tak zinterpretować, żeby wyszło, że tym Panem jest Pan Kazio albo Pan spod budki, ale nie Bóg. No i macie łupnia i dalej będziecie pisać takie głupoty, jakie tu teraz są, tak? Więc macie świadectwo Ducha Świętego, że Maryja jest matką Boga, jest matką Pana, a wy dalej swoje. To wy jesteście tym wyziewem nienawiści z gardzieli diabelskiej, tkwicie po uszy w grzechu przeciwko Duchowi Świętemu. Sam Duch Święty, na którego wy się powołujecie, że jesteście tacy duchowi, on sam wam mówi, że Maryja jest matką Boga, matką Pana, matką Emanuela, Boga z nami. Nie. No to powodzenia. Na przykład w weselu w Kanie Galilejskiej wyprowadzili pośrednictwo i wstawiennictwo Maryi. Dobrze, w Kanie Galilejskiej wstawiennictwo. Maryja powiedziała do Jezusa, nie mają już wina.
Czy to nie jest wstawiennictwo? Zobaczyła, że brakuje mi wina i poszła do Jezusa wstawić się za nimi. Nie mamy już wina. Pośrednictwo, tak? Uczniowie, którzy tam byli, posłuchali Jezusa na czyj głos? Na głos Maryi. Uczyńcie wszystko, co Syn wam powie. Więc proszę ładnie zinterpretować te słowa w taki sposób, żeby wyszło, że Maryja nie poszła do Jezusa i nie wstawiła się za biesiadnikami. I tak ładnie zinterpretować słowa uczyńcie wszystko, co Syn wam powie, żeby wyszło, że Maryja tego nie powiedziała. Po to katolik idzie do Maryi i słucha Maryi, bo Maryja wskazuje na Chrystusa. Czyń, co Syn robi, tak? Tak jak uczniowie poszli do Jezusa, napełnili stągwie wodą, jak im Chrystus powiedział, ale Maryja wpierw im powiedziała, uczyńcie wszystko, co wam powie. A więc można powiedzieć, że oni, zanim poszli do Chrystusa, to okazali posłuszeństwo Maryi, tak? No bo mogliby powiedzieć, kobito, co nam tutaj będziesz wciskać głupoty, co my mamy robić, nie? A oni jednak poszli, tak? No chyba że pokażecie biblijnie, że tak poszli, że nie poszli. No właśnie. Kolejny przykład to kiedy Pan Jezus Chrystus z krzyża mówi do ucznia Jana, tylko do niego, oto matka twoja, wskazując na Marię. KRK z ucznia Jana uczyniło reprezentanta wszystkich ludzi, a ludziom serwuje się naukę, że Pan Jezus Chrystus dał Maryję za matkę dla wszystkich ludzi. Tak. Dał Maryję za wszystkich ludzi w osobie Jana i w innym miejscu Ewangelii Chrystus mówi, że kto pełni wolę Ojca mego, ten jest mi bratem i siostrą i matką. Tak? Wycytujecie ten werset. A jeżeli przez wypełnianie woli Bożej stajecie się, no wy pretendujecie do tego, że pełnicie wolę Bożą i Chrystus nazywa was braćmi i siostrami, to jeżeli Chrystus nas adoptuje jako swoich braci i siostry, to czy Maryja nie jest naszą matką w porządku duchowym? Jeżeli Chrystus mnie adoptuje i czyni mnie swoim bratem, to kim dla mnie jest jego matka? Jeżeli ciebie, panie Quiz, i was tam, protestantów, Chrystus adoptuje jako swoje dzieci, swoich braci i siostry, to kim jest dla was Maryja? O, inkubator. No, surogatka. Do widzenia. Z Józefa małżonka Maryi KRK uczyniło opiekuna świętej rodziny. A kim święty Józef jest według nauki protestanckiej dla Jezusa i Maryi? Kolega?
No zobaczcie, jakim to trzeba być impotentem, kastrowany impotent, żeby taką bzdurę, no Józef, z Józefa KRK uczyniło opiekuna świętej rodziny. To co robił Józef względem Jezusa małego i względem Maryi? No ładnie tutaj przedstawić, kim jest święty Józef według tych wymiotów protestanckich dla Chrystusa i Maryi. No był mężem Maryi i przybranym ojcem Jezusa, a więc był opiekunem, tak. No widzicie tutaj wszystkie te wymioty tutaj, to jest potwierdzenie tego, co pisze Apokalipsa. Z gardzieli diabelskiej ta woda nienawiści, no bo to jest czysta woda, to jest woda nienawiści diabelskiej z gardzieli, żeby tylko zniszczyć Maryję. No nie uda wam się. Z braci Jezusa wymienionych imiennie przy boku Maryi zrobiono kuzynów lub dzieci Józefa, ponoć z jego pierwszego małżeństwa. Dobrze, z braci Jezusa wymienionych imiennie przy boku Maryi zrobiono kuzynów. To już mówiliśmy o tym. W Ewangeliach jest słowo Adelfus, tak? W pierwszym liście do Koryntian, 15 rozdział, kiedy jest napisane, że Chrystus ukazał się ponad 500 braciom, też jest słowo Adelfus. Więc macie tutaj obowiązek, wam nakładam, wymienić przynajmniej setkę braci Jezusa, bo tam jest napisane, że Chrystus się ukazał ponad 500 braciom, a więc i tam też jest słowo Adelfus, proszę to sobie sprawdzić w interlinearach i tak dalej. Słowo Adelfus jest w odniesieniu do braci Jakuba, Jana i tam wymienionych z imienia, tak? I słowo Adelfus jest użyte w stosunku do ponad 500 braci, więc według protestanckich gniotów wychodzi, że Maryja była ponad 500 razy w ciąży z samymi synami. Prawda? No właśnie, ale tak to jest, jak się nie myśli, tylko jest się, prawda, pod wpływem tych wymiotów z diabelskiej gardzieli. Tak? No i tutaj Artur Kądzioła, z którym prowadziłeś tu dyskusję, protestantyzował kiedyś, jak sam się przyznał, teraz zawzięcie zwalcza protestantów. No i Bogu dzięki, że chłop zrozumiał, że protestantyzm to jest nic innego jak wyziew diabelskiej gardzieli. O, nienawiść i pogarda, jaką prezentuje prelegent i jego zwolennicy z KRK do protestantów, jest tu widoczna na każdym kroku. Nienawiść do waszej nienawiści do prawdy, nienawiść do kłamstwa, fałszu, bezradności Tkwienia w ślepocie, na siłę chcecie być ślepi i tego nienawidzę, to gardzę, na to plwam, na to wasze nowonarodzenie, na to wasze zatwardzenie, na ślepotę, którą wam się pokazuje, bo 3 dni wam pokazuje Matka Pana mojego przychodzi do mnie, nie, nie może być i takie pierdy wymyślacie diabelskie, potwierdzając, że jesteście tylko wymiotem z diabelskiej gardzieli. I wam to pokazuję. I jeszcze raz, macie podać 2 wersety, które wskazują, że Maryja nie jest Matką Boga. Macie podać 2 wersety, które pokazują, że nie ma czyśćca. Macie podać 2 wersety, które jednoznacznie i jasno pokazują, że chrzest nie jest konieczny do zbawienia. I co zrobicie? Ja wiem co. Nic. Dalej będziecie wymiociny diabelskie uskuteczniać, bo jesteście te wymiociny diabelskie macie w głowach. Tak. Wyplujecie diabelskimi wymiocinami, którymi on was zatruł. I wam to pokazuje. Co to jest ten komentarz? Co to jest? Zobaczcie, takie wodolejstwo, takie wodolejstwo, a ja oczekuję tylko czego? 2 wersetów. A tutaj taki elaborat, które pokazują tylko tą zatwardziałość, to zacietrzewienie diabelskie, jakie jest w protestantyzmie. I protestanci, wy, co tutaj piszecie, ekskatolicy, jesteście ofiarą tego wymiotu z diabelskiej gardzieli. Jesteście ofiarami tego. On wam zalał mózgi, zalał was całych. No takie głupoty, no. Z Józefa, małżonka Maryi KRK uczyniło opiekuna świętej rodziny. No to kim był Józef dla Jezusa? Kim był Józef dla Maryi? Nie opiekował się nimi, nie? Prymitywizm to jest protestantyzm. Pozdrawiam.